Chcę ciągle drama.
Czy ty mnie słyszysz? Że uzbierałem złoto dla ciebie.
Really don't like me, but I help you.
Zmieniłem poziom kopalni i będzie,
No, no.
będzie lepsza taka.
Ja ci dam tu, tu, tu.
Na minus siedemnaście jest taka duża przestrzeń przy drabince i tam możesz, tam mnie znajdziesz. Tamtą trzeba zamurować na minus tam jakimś tam.
Jest twój nick. Tu już chyba widzę. E, tu, tu, tu.
Chyba nie dojdę do końca, bo mi się kilof kończy.
Mogę ci łapką. Ej, nie wiem, czy stoję przed tobą, czy nie. Podejdź, podejdź, podejdź do ściany. Najbardziej jak możesz.
Chyba stoisz przede mną.
Masz kilof jeszcze.
No ale to jest ten zenchantowany.
A, o, zużyj go, no.
Nie będę go zużywał na zwykłe kopanie.
Nie, no patrz, ja, ja łapą rozwalam.
Dobra.
Patrz, ja go kopię. Ej. A będzie gru. Dać mi żelazo? Znaczy dać mi złoto ju?
Trzeba zrobić kowadło, ja muszę naprawić ten kilof, bo ja nie chcę drugiego. Ten... Pójdę z tobą, przepalę, co?
A, ale nie mamy żelaza. Bo na to wykorzystać.
No to wyszukamy, gdzie jest kopalnia żelaza i będziemy wydobywać żelazo.
Ale potrzebuję jeszcze żelaza.
Ty też żelazo jeszcze potrzebujesz?
No, no bo nie, nie starczy nam dziesięć torów. A ja mam tylko cztery w ekwipunku i pięć do przepalenia.
Ale ja coś wykopałem też żelaza, wiesz?
A. To najpierw zrobimy tory, potem inne sprawy.
Uff.
Okej?
Dobrze. Tak jest, szefie. Trzy odcinki później, dalej na drabinie.
Wiesz, mogę ci dać bana. Jippie!
Żłoto.
Gdzie włożysz żelazo?
Żelazo.
To ja ci tutaj dorzucę trochę żelaza.
Nie mieści się, to będzie stak żelaza, to nie będzie tak źle. A do kowadła co potrzeba?
A jaki mam, ale patrz, jakie mam nos.
Czy do kowadła potrzebne są trzy bloki żelaza?
Trzy bloki i, i cztery żelaza. Ej, hop. <laughs>
Coś ci się w nos stało, że masz taki duży?
No trochę kłamałem. O właśnie, muzyczkę musimy jakąś puścić.
Pinocchio. Dobra, się pozbędę maców.
<gasps> Kurde, no nie ma tej Ariany Grande. Tu? Nie, to nie Ariana, to jest kot, tak? Nie ma tej naszej, mojej ulubionej. Ariany Grande nie ma. Co my teraz zrobimy? I w toalecie, ale...
Diaksów trochę wykopałem.
<gasps> No, fabrycznie. Ej, pomożesz mi znaleźć Arianę Grande? Dobra, jest jednak. Ej, to kot. Pomożesz mi? A jest, dobra. Siedzimy w domu, żeby była przez chwilę muzyka ta moja ulubiona.
Prześpijmy się.
Czekaj.
To szybciej się przepali.
Nie.
Przez noc się będzie przepalało.
Nie.
Jak nie?
Tak nie jest. Czekaj, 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 czekaj.
Lazur.
<laughs> Pomysł, jakby takie coś grało.
Gdzie ty miedź wrzuciłeś?
Ej, ziomuś, współczuję tobie. Ej, zrób, patrz, patrz w bok, w bok, w bok. To jest blok surowej miedzi.
Zrobiłeś, dobra.
Bo nie chciało mi się przepalać, to zrobiłem surowej miedzi, a nie, a nie zwykłej. W sensie, że Big Brain akurat. Widzisz, zrobił ha, chyba mu się nie podoba. No.
Blok lazurytu i blok redstone'a. To nie była ta skrzynia, to była ta skrzynia, to nie była ta skrzynia, to była ta skrzynia.
Kurde, się zmieszały.
Dobra. Ja muszę zabrać trochę żelaza, bo potrzebuję na żelazne... Co?
No nie, ale na co potrzebujesz?
Na żelazne... Żelazną łopatę i żelazny kilo.
A ja teraz idę po to, żeby zrobić tory. Ja być grub. A i pożyczyć. Uuu. A i zrobić dużo exp. <gasps> I don't have patyk.
Ja mam. Zaraz ci oddam, tylko wezmę sobie żelazną łopatkę.
Ariana Grande już wyłączamy.
To... Co i kilofy.
Nie chciałem, naprawdę nie chciałem. Przepraszam cię, przepraszam. Ja cię wyprowadzam stąd. Ja się stąd wyprowadzę.
Dziecko mnie bije.
Ja się, ja się stąd wyprowadzę. Żebyś ty nic nie robił.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A ten głup... Tata, a bezrobotny może być na wolności?
Dobrze. Może.
A, co to, bo pojechał wagonikiem.
O, kureczka!
Co jest?
No nic, nie znaczy, gdzie to kowadło się robi.
On powie sobie, że on tak przez kilka dni w deszcz i noc sobie tu siedzi.
Będzie w wyposażeniu będzie kowadło.
Ale patrz. No tak. Ale to mi nie starczy na to. Tu to bok na kowadło.
Eee, to nie jest tak źle.
Patrz, zrobiłem mu taki prank. It's a prank, bro. Chciałem go zrzucić.
Sam spadłeś.
<laughs> No. It's a prank, bro. Nie wiem, że cię nie zabijecie, ale możesz sobie być na wolności, możesz iść do mojej wioski, ale... No co i wsunąłeś się pod ekran? Moja wina, moja wina. No faktycznie moja. Kierowniku, daj dwa złote. Jesteśmy bogaci. Dajcie mi... O, nawet się wkręciła ta muzyczka. Patrz. Fajny water skill.
Chyba nie wyszedł. Po co tak kręcisz tymi torami?
Wyszło.
Nie lepiej wykuć w dircie schodki, tylko tak kręcisz bokami.
No ale jak... Nie, lepiej jest sobie. O, patrz, jedziemy i... Ciu, ciu, ciu. Jadę do ciebie.
Skończyły ci się macy?
A nie, bo ja przyszedłem tam zabrać wózek.
Aha. To ja ci tutaj mogę zostawić te materiały, jak chcesz. Chcesz?
No po, ale po, nie, bo jeszcze muszę skraftować y, żelazo, znaczy na, napędowe tory. Nie zebrałem... E, nie zebrałem tego.
Czego?
E, e, żelaza. A, jednak zebrałem, dobra, nieważne, nieważne, zebrałem. Ty, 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 ty.
Co?
No może zdążysz coś zrobić.
Pomóż mi, bo jestem ślepy. A ja wiem, że nie mogę skraftować tych torów.
Patyki są w skrzyni, znasz?
Nie, bo nie mam redstone'a.
Hmm.
Bo tak to ja mam wziąłem od ciebie. No oczywiście, że teraz są. Nie przesadzę z ich ilością. Po co mi ich dużo, skoro nie wykorzystam ich tyle, co nie?
To tak. A zwykłe już masz?
Tak, mam zwykłe i... To. Ja być gru.
Ale mi się spać chce.
No to idź. A nie, bo zaraz będziemy jechać gdzieś. Do Disneylandu.
Do Discorda.
Bo mieszkamy w San...
Boże, jakiś pijany typek rozwijał te tory. Są takie krzywe.
<laughs> Ale tak w realnym życiu to faktycznie były krzywe, co nie? Ale że to Minecraft. No ale zobacz, jak to wygląda.
Zamiast po prostej pojechać.
Nie, nie, nie. Nie. Dobra, może, może sobie pojechać po prostu. Śmiało.
Śmiało. Do wody. No, nie widziałeś pociągu jeżdżącego po wodzie?
No po wodzie nie.
Był kiedyś w historii w takiej książce opisany typek, który chodził po wodzie.
Siema.
Dobra.
Ej, ja mam taką propozycję, możesz tam wejść. Wiesz?
To ja na razie nie robię kowadła, zostawię jeszcze zapas. Jakby ci brakło.
A po co? Nie, nie braknie mi na stówę. Ale okej. No po prostu nie braknie.
Na wszelki wypadek zostawię.
Ja, ja, wiesz co, ej.
Jaja?
Nie, no weź, no człowieku, ja chciałem cię zrzucić tam do klipu, żebyś tam siedział.
Ale to po co poszedłeś z całym złotem? Wytłumacz mi.
Nie wiem.
Po co ci dwa te?
E, tutaj dwa do napędu, bo e, do napędu, że było bardzo wolne, bo było...
A dojeżdżał tutaj?
No bo tak, dojedzie tutaj, ale wiesz, żeby to już miało nitro takie.
Dobrze.
I tu też muszę dodać.
No, obserwuję, co ty robisz, obserwuję. Wiem, co chciałem zrobić.
Nie.
Masz jeszcze patyki? Zostawiłeś patyki, czy zabrałeś ze sobą?
E, nie, coś tam zostawiłem, bo nie brałem wszystkich. Teraz to robię totalne wigibasy już.
Możesz powiedzieć, gdzie zostawiłeś te patyki?
dwadzieścia osiem łopu bruku.
Ty nie widzę. A tutaj. Za daleko dla mnie.
Dobra, dobra.
Nope.
Skybere bobra.
Nope.
To już jak mamy tory, to ja bym rozwijał wioskę.
Nie mamy jeszcze. W sumie jesteśmy już przy, prawie przy mojej wiosce, ale...
Kurki by się przydały, bo byśmy zrobili łucznika. Już sprawdzamy, co trzeba zrobić na bibliotekarza.
Ja wiem.
To jest tak. Stół rzemieślniczy mamy, tak? Bo rzemieślnika mamy.
Jakiego rzemieślnika? Ale nie ma typa, który przyjmuje od stołu rzemieślniczego pracy.
Co?
Nie ma typa, który od stołu rzemieślniczego przynosi pra- dużo pracy.
Jak nie ma? Jak nie?
No to...
Stół kartograficzny, deski i kartki. To mamy.
No,
A to co to jest? Stół łuczarski.
tu czas.
A co tam jest na górze? A, krzemień. Deski krzemień, deski kartki. Spoko. Zrobimy. Śmieci były tu. Krzemień był tu. A deski były tu.
Trochę napędzanych potrzebujemy tu, żeby dało się wjechać pod górkę.
Czemu się deski nie załadowały?
Teraz przetestujemy, czy to działa w obydwie strony, co nie?
Czy to jest kłoda? Deski z czarnego dębu. No to czemu nie mogę wyprodukować? Mogę, mogę, mogę. Raz, dwa, trzy. Stół kowalski.
Tata, weź podejdź do mnie.
Żelazo. Mamy żelazo. Już sekundkę.
Ja będę patrzył i czekał, a ja będę w drugą stronę, okej?
Żelazo. Musimy kończyć, bo już za długi odcinek się robi.